Siema, z tej strony Ziolek. Zostaw łapkę w górę, subika, a my lecimy z temacikiem. I dzisiaj z nami Kermit.
Witam.
Nie pokażę im wszystkich miejscówek, które jeszcze. <laughs>
Jeszcze zginął.
No ja tak co, o, tam skoczyłem.
Ja też, ja myślałem, że w ogóle go tam nie będzie jako tako. A był. No.
Dobra, to lecimy z temacikiem.
Born, born to clutch.
I czysto.
Aha, dostałem instant heada. Na dole był. Znaczy woda był, o, ale tu też. Od wody szedł. Albo to tam był. Nie, od wody był.
Aj! Niedobrze.
E, dziwne to było.
Chcemy panu pokazać, jakie easy to jest. Ta gra.
E, ale dziwne było ten, to co on zagrał teraz. E, gram z Uspa tylko.
Jeden u mnie.
Ja pierniczę.
Dobrze.
E, grał tekiem, grał eko.
Mhm. Widziałem właśnie. Mój też chyba nic nie miał.
E, gram M P pięć. I granat palący idzie na środek jak coś.
Najlepiej.
Niech tam nie wyskoczył. E, smoke poszedł na środek.
U mnie?
Spadł.
U mnie chyba tam. Nie wydaje mi się. Tak, u mnie. Był u mnie.
Jest tam. Drewno jest.
Nic nie widziałem.
A to on tego flesza rzucił w ogóle.
<laughs> Tak, tak. On rzucił.
O, przyniósł mi Mołotowa, jaki dobry. <laughs>
Widziałem właśnie. A biorę emeczkę.
Emeczkę? Ja gram M P pięć. Dalej. Poszedł. E, skąd?
Daszek.
Boosting. Boosting poszedł.
Zeskoczył na dół jeden. czterdzieści pięć obity. Drugi trzydzieści cztery. Dół, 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 dół. Woda.
Woda?
Woda. Ten dół. Skoczyli tam we dwóch drabinką. A mówiłem?
Kurde. czterdzieści dwa, no.
Wiem, jak zeskakiwali razem.
Się zastanawiałem, czy po M K pójść. E, oddawaj to.
Ja ich tam podjeżdżam. A.
Nie stać jeszcze na drugą M K.
Aha! <laughs>
E, poszli dół chyba. O. Woda jeden leży. I nie wiem, gdzie jest drugi. U mnie był. O, masz Polaka.
Zawsze dobry palak.
Ej, ten, a oni już pisali, że ten, że S, no widzę S. <laughs>
Dlatego mówię. Do końca gry nie jesteś zaś nigdy pewien.
E, poszedł flash. E,
Drabinkowy był.
drabinkowy.
Środek.
A.
trzy H P. <laughs> Na trzy H P.
Waliłeś go.
Ciężko było.
Ja biorę sobie szyszunię, bo tam oni lubią sobie jeszcze postać chwilę.
Okej.
Z tego co zauważyłem i trzeba to zniwelować. Czy odbiję tak szyszunię? Dałem radę.
U mnie jeden był.
Czyli drugi poszedł woda albo coś innego. Flash poszedł.
Wycofał.
A, albo będzie woda, albo będzie dół. Eee, skąd były te strzały?
Ode mnie tutaj.
Te dwa. U ciebie?
Jest u mnie.
Eee, Digger. Eee, cofniesz się? Weźmy go na side.
Nie A F K, na pewno nie A F K, bo był Digiel. Mamy czas. Wychylanie nawet po czasie.
Spadł. No, słyszałem drewno.
O.
<clears throat>
Ładny A F K.
Zarąbisty, co nie?
Za takie pisanie to powinny też bany lecieć.
Znaczy, wiesz, to już jest pełne dyskusji. Czy tak, czy nie. Ciebie chyba tam coś było, co nie?
Nie. To ja strzelam po prostu.
Ale śmieć. Podszedł mi na blisko. Ja mam pakę na dole tu. W wodzie.
Do ciebie.
Mm. A tam nie patrzysz. To ja patrzę tam. Patrzę dół, czysto.
Że idę do niego. Ciekawość.
Ja nie wiem, czy on nie siedzi tam w domku. Wiesz?
Jest tu gdzieś. Wiem jak skoczył. <laughs> Szedł do domku, teraz wchodził.
No. A tam goście strasznie się kampił na mnie w tej wodzie.
Oni, my, oni myślą, że raz jak nie nabraliśmy się na awka, to drugi raz się nabierzemy.
Widziałem to. No. A tu taka mała niespodzianka ci powiem.
Ja bym ich podjechał dołem na szybko.
<clears throat>
Wodą.
Na pełnej?
Na pełnej. Oni nie ogarną, co się dzieje.
Dobra. Jest tu jeden. Ale będzie tu. No. Pięknie.
O tym właśnie mówiłem. Że nie ogarną, co się dzieje.
O, dostaliśmy dodatkową kasę. Pięknie. A,
I też już na spokojnie. Bo oni teraz mogą się spodziewać raszu znów.
no.
Takiego od nas.
No to ja chwilę wyczekam tam na dole, zanim się wychylę. Ja pierniczę.
Idzie do ciebie, idzie do ciebie, idzie do ciebie. Uważaj. Zbliża się tam.
No s-
Zeszedł na dół.
wiem. <laughs> Odwróci się plecami, jak wychodziłem. Ma famasa. <clears throat>
Nie wiem. Ja go widziałem tak y, boczkiem, jak przechodzi, dlatego ci mówiłem, żebyś uważał.
Pięknie. Dobra. Mm, spróbuję tą taktykę z poprzednich, z poprzednich meczów.
Jest u mnie. Nic nie zdążyłem mu zadać. Nie wiem, to zaplantował na szybko, zaryzykował. <laughs> A, dobra. <laughs> Nie zdążyłbyś.
O. Nie wiedziałem właśnie, czy on poszedł naokoło, czy nie. Miałem się tam właśnie obracać, jeszcze spojrzeć, ale nie ten refleks.
Ja idę eko. <laughs>
Ja idę kałacha.
O, dzięki.
Idę skauta. <laughs> Idę kałacha, idę skauta. Całe życie.
<gasps> Ale mnie zabił. Przy drewnie był. W wejściu.
Aha, bo nie miałem pakę.
Tak. Lewo, sześć, jeden. Uuu.
Kurde, było blisko.
No, jeden obity, drugi też.
Jakby he... No i ten jeden dostał ze skauta, drugiego strzału nie trafiłem. Ach.
Jaka łacha twojego zmarnowałem.
Ja gram teka teraz. <clears throat> Nikt nie patrzy środka. Poszedł palak u mnie. Jest tam po prawej. Eee, a, dobra. Nie wiem skąd w ogóle.
sześćdziesiąt sześć.
Tam się go w ogóle nie spodziewałem, to jest najlepsze.
A drugi dwadzieścia cztery obity.
Więc skauta i patrzeć w tamte miejsce.
Nie wiem, rób jak uważasz.
No to ja biorę Galiara. Jeżeli się wychyli i będzie tam patrzeć, to albo dostanie, albo nie, ale będziesz miał info.
Palak tu do mnie poszedł.
Będzie albo drewno, albo po lewej. E, trzy, dwa, jeden, wybiegam.
Uuu, w ostatnich pestkach. Dobrze. To więc na razie.
O, ostatnia była.
No, na razie.
Nała. <laughs>